Miło Cię widzieć dzisiaj na tej gali, bo tak chociaż pooglądać te walki. Przyjechałeś, będziesz oglądał, rozumiem, to cały czas gdzieś żyje w tobie to M M A.
Nie no, <laughs> to jest normalne, ja oglądam cały czas walki. Jak już nie walczę, no to co, na, co zostaje mi tylko oglądać i obserwować e, tą dyscyplinę. E, tak, cieszę się bardzo, że jestem znowu tutaj, znowu oglądam walki i już e, tak naprawdę jako widz tylko. E, no cóż, zobaczymy, co, co dzisiaj będzie się działo.
Powiedz, mówisz, że tylko jako widz, czyli to już naprawdę jest tak, że te rękawice odwieszone są na dobre, że już więcej nie będzie możliwości gdzieś tam zobaczenia cię w akcji?
To są pytania, gdzieś tam powtarza się cały czas. E, ja dziękuję moim kibicom z całego serca, że cały czas są ze mną. E, Jestem z nimi w kontakcie, można powiedzieć, przez social media. No niestety, no, gdzieś tam pewne okresy się mijają po prostu, trzeba po prostu odejść. A ja zaczynałem z dwóch przegranych walk.
A nie trzech?
Nie no, one pod rząd było dwie. I skończyłem karierę e, po przegranych dwóch walkach, więc to myślę, że to jest jakaś tam e, puenta, jakaś, nie wiem, fajna taka dla mnie. No, z tego zacząłem, przegrałem, przegrywając, skończyłem, przegrywając. No, no już i myślę, że już starczy, no, starczy. Już mówiłem o tym wcześniej, no, nie widzę sensu, żeby dalej robić to na siłę.
Mówisz, że to jest dobra puenta, a tak sobie myślę, a nie lepiej byłoby zakończyć może nie taką puentą, a jakimś happy endem? Czy jednak nie byłoby lepiej tak, żeby spróbować jednak jeszcze tą jedną walkę chociaż stoczyć?
Wiesz co, dla mnie to jest happy end. Ja nie przegrałem, wiesz, to dla siebie, ja sobie zdaję sprawę, e, ja próbowałem cały czas swoich sił z najlepszymi, e, również jak już będąc w K S W zadawali mi pytanie, czemu, gdzie jest, co są twoje ambicje. Moje ambicje były walczyć z najlepszymi. I walczyłem, walczyłem z mistrzami z różnych kategorii wagowych. osiem cztery zdobyłem pas, walczyłem z mistrzem siedem siedem, później się porwałem na mistrza dziewięćdziesiąt trzy. Nie udało mi się i tak naprawdę czy ja przegrałem, gdybym przegrał totalnie i ktoś mnie po prostu zdeklasował, to może miał jakiś tam żal i tak dalej, walczyłem z mistrzem. I dla mnie to nie może być, no wiesz, no, tyle lat byłem gdzieś tam na jakimś szczycie i wygrywałem walki bez porażek, moja kariera się toczyła. Czy ja przegrałem, czy moje odejście jest po przegranych, ja w oczach swoich, swoich i jakby tych kibiców, tych ludzi, którzy są ze mną cały czas, ja uważam, że nie przegrałem walki. Ogólnie w sensie jako, wiesz, jako zawodnik. Wiadomo, że na kartach sędziowskich i wygrałem tą walkę, przegrałem, ale chodzi mi o to, że jako spełniony zawodnik od, odszedłem. Bo to nie jest tak, że przegrany jednak różnie się przegrywa.
Ja przegrałem tak, że ludzie mnie dalej wspierali, byli ze mną, za to im dziękuję, więc niczego nie żałuję, niczego nie żałuję i to, co mi Bóg daje, to przyjmuję. I to były ostatnie dwie porażki, przyjmuję, dziękuję Bogu za to i dziękuję tym ludziom, którzy zawsze byli przy mnie, a właśnie ze mną, na dobre i na złe.
Ty mówisz o tym, że rzeczywiście, no bo oceniając, tak patrząc na twój, na przebieg twojej kariery, to faktycznie tam było przede wszystkim wiele wzlotów, ale ty opowiadałeś, że poza tymi walkami sportowymi, poza tymi rywalami też troszeczkę musiałeś trochę też czasami z samym sobą walczyć. Były kłopoty, które gdzieś tam powodowały, że trudniej ci było również z tymi rywalami w klatce, tak jak patrzysz teraz z perspektywy, tak jak oceniasz teraz na spokojnie to wszystko, co gdzieś tam się przytrafiło. To był duży wpływ tego, że gdzieś tam dodatkowo jakieś jeszcze zachodziły kłopoty przy okazji przygotowań, przy okazji tych myślenia o tym M M A. Jak ty to oceniasz teraz?
Jest to normalna rzecz, wiesz, e, ostatnie cztery lata dużo się działo w moim życiu, niestety też niedobrego, które e, gdzieś przeszkadzało mi cały czas i gdzieś z boku przelatywało coraz coś, co różne tematy przelatywały i które nie miało w ogóle e, sensu, ale człowiek musiał się borykać z tym, jednocześnie musiał trenować, jednocześnie musiał wychodzić, walczyć z przeciwnikiem i z innymi rzeczami, ale to jest normalna rzecz, to jest życie, no wiadomo, no, ale gdzieś e, przychodzi moment, e, gdzieś po prostu w pewnym momencie, gdzieś jak już wychodziłem do walki, już to mnie przeszkadzało i było takie, no jakby to powiedzieć, no nie było to już zabawa, to nie było już to, co tak jak zawsze walczyłem, cieszyłem się tym. Co druga walka to było. Ostatnie trzy lata było co druga walka. Raz było dobrze, raz było źle, raz było dobrze, raz było źle. No i, i to spowodowało, że jednak, że jednak trzeba skończyć. Ja nie wiem, czy ja dobrze powiedziałem, bo jak zgubiłem w pewnym momencie wątek, wątek zgubiłem.
Bardzo dobrze powiedziałeś, tak, tak. Bardzo dobrze powiedziałeś, ale to wiesz co, to ja tylko e, zapytam cię w takim razie jeszcze, jeśli pozwolisz. Mówiliśmy tutaj o tych wszystkich twoich... Tak, tak, dobrze.
Nie dobra, no,
E, książkę mieliśmy okazję twoją przeczytać. Tam wiele rzeczy opowiedziałeś, wiele rzeczy wyjaśniłeś. Mnie czas może, żeby jakiś film biograficzny ewentualnie powstał o Mamedzie, to też jest niezła historia, żeby taki scenariusz gdzieś tam opowiedziałby trochę różnych rzeczy. Nie mówię tu o underdogu, nie, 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 w tego, nie tego typu film.
jakbym całe wszystkie historie powiedział, to nie wiem, co by się działo, nie?
Może czas teraz.
Nie, no już zostawmy, już książka była, moja kariera sportowa była.
Nie masz nic do, do dopowiedzenia?
Wiesz co, no na razie nie widzę jakby tam sensu, wiesz, do powiedzenia czegoś. Na razie totalnie się od, odciąłem, ja chcę się spokoju. <laughs> Dobra, dziękuję, muszę lecieć, ja chcę walkę obejrzeć.
O Heraklesy, tak jest. Proszę koledzy, żeby zapytać cię o Heraklesy. Jak oceniasz Heraklesy, jak ta wczorajsza uroczystość, jak ją widzisz?
Niestety wczoraj nie mogłem obejrzeć, bo byłem na zabiegu właśnie, jak widać. Dziękuję za zaproszenie, dziękuję za wyróżnienie wszystkim. Naprawdę to i oczywiście wypowiedź Martina.
Hall of Fame, MAMED Khalidov.
Trochę łzami się zakręciła. No co, no, starszy podziękować. No niestety nie mogłem być wczoraj, ze względu na to, że jednak miałem jakiś problem tam z łokciem i miałem zabieg. A
Ale w Hall of Fame to jest chyba odpowiednie miejsce dla Mameda Khalidova.
wiesz co, no to jest e, Gdzieś tam po prostu ja myślałem, że już skończyłem, będzie cisza, nie? Dadzą i gdzieś tam znowu tam pojawia się ten, że takie właśnie nagrody i tak dalej, i tak dalej. To jest coś fajnego i człowiek sobie znowu zdaje sprawę, że jaką drogę przeszedł, e, nie sam, z tym całym otoczeniem M M A, ze wszystkim tym, jakiś pewien etap się skończył i ktoś to docenił. Dziękuję za to. No cóż, no, dziękuję.
I my dziękujemy. MAMED Khalidov, dziękuję bardzo.